Cześć i czołem! Dzisiaj będzie dużo pierścionków i łańcuszków w oprawie złota i srebra, a to za sprawą tego, że idziemy na zakupy do Pandory. Jak to nie? No faktycznie. Nie ta kartka. Dzisiaj będzie dużo strzelania i humoru w komiksowej oprawie graficznej, ze względu na to, że ruszamy na Pandorę. Tak, moi drodzy. Borderlands trzy to czwarta gra już z serii i dzięki studiu Gearbox Software dalej trzyma formę. Zanim przejdziemy stricte do samej gry, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, aby nie ominęły Was kolejne odcinki, a tymczasem lecimy na Pandorę. Seria Borderlands jest bardzo charakterystyczna. To strzelanka z widoku pierwszej osoby, gdzie można rozwijać postać poprzez drzewko umiejętności, a wszystkie jej historie rozgrywają się w postapokaliptycznym świecie. No i ta komiksowa grafika. Mmm, miodzio, esencja Borderlands. Trzecia część nadal trzyma się sprawdzonych rozwiązań, ale to nie znaczy, że twórcy spoczęli na laurach, bo dostajemy mnóstwo nowej broni, nowe postacie z unikalnymi umiejętnościami do rozwoju, a dodatkowo podrasowana nieco grafika. Na uwagę zasługuje zwłaszcza to, że po raz pierwszy w całej serii będziemy mogli podróżować pomiędzy planetami. I to własnym statkiem. <laughs> Akcja Borderlands trzy rozgrywa się kilka lat po zakończeniu historii z drugiej części i skupia się na potężnych istotach zwanych syrenami. Już od pierwszej części Syrena jest jedną z grywalnych postaci, więc gracze zaznajomieni z serią otrzymali przedsmak tego, z czym przyjdzie nam się zmierzyć, ponieważ nasi główni przeciwnicy również są syrenami. Potężny kult e, Children of Vault jest trzymany twardą ręką przez rodzeństwo Troya i Tyreen. Od samego początku wiemy, że najważniejsza bitwa w grze rozegra się właśnie przeciwko bliźniakom, ale na szczęście po naszej stronie mamy również potężne postaci. Między innymi Lilith, którą e, mogliśmy nie tylko poznać, ale nawet kierować nią w poprzednich częściach. Trójka, tak jak poprzednie wersje, jest bardzo ciekawą propozycją dla osób, które lubią grę ze znajomymi. Kampanię fabularną można przechodzić samotnie albo zaprosić do wspólnego grania aż trzy osoby. W tej części można zdecydować, czy dropy i nagrody mają być przypisane do postaci, czy może jednak będziemy się o nie bić. A jakież tu postacie mamy do wyboru? No i już śpieszę z odpowiedzią. Standardowo wśród grywalnych postaci dostępna jest Syrena. Tym razem jest to silna Amara, która radzi sobie na długich, jak i krótkich dystansach. Rozdysponując punkty umiejętności możemy zdecydować, czy chcemy walczyć w zwarciu, czy na odległość. Syrena uwalnia swoje żywiołowe moce i jak zapewne niektórzy wiedzą, powala całe zastępy wrogów. Kolejnym bohaterem do wyboru jest F F L cztery K, który jest robotem należącym do klasy łowców. Jego specjalną umiejętnością jest wzywanie potworów i to od nas zależy, jakie to będą potwory. Każde drzewko umiejętności pozwala na rozwijanie innego potwora i zdolności do niego kompatybilnych. Wszystko po to, żeby karmić się koszmarami swoich wrogów. Zane to szpieg, który do dyspozycji może mieć swojego holograficznego klona albo bojowego drona z karabinem maszynowym. Trzecie drzewko umiejętności najbardziej się przydaje podczas zespołowej rozgrywki, ponieważ opiera się na barierze wzmacniającej drużynę. Zane wykorzystuje swoje atuty do kontrolowania pola bitwy poprzez zmyłki i manipulacje przestrzenne oraz kwaśny temperament. Ostatnią, ale wcale nie najgorszą postacią jest Moze klasy Gunner. Bardzo mobilna bohaterka, która korzysta z siły i możliwości potężnego mecha, za którego sterami może siadać. Co ciekawego, jeśli gramy zespołowo, nasi towarzysze mogą również korzystać z uzbrojenia zamontowanego na robocie. Jej drzewka umiejętności opierają się na upgrade'owaniu mecha, którego nazywa zdrobniale żelaznym niedźwiedziem. Chroni ją, jednocześnie wypuszczając we wrogów śmiercionośną salwę pocisków. I nie da się ukryć, że te postacie w Borderlands trzy stworzone zostały do gry zespołowej, jednak rozgrywka jest również udana w trybie solo. Kampania, czyli główny wątek fabularny, trwa około trzydziestu godzin, a gracze, którzy lubią strzelanki, nie będą się nudzić ani przez chwilę, ponieważ do dyspozycji dostają różnorodne drzewka umiejętności nowych postaci, statek do podróży kosmicznej oraz przede wszystkim oczywiście ogromny arsenał broni palnej, który jest niezwykle istotny w tak zwanych loot shooterach. Borderlands trzy dostępny jest w wersji standardowej, deluxe, super deluxe oraz kolekcjonerskiej i śmiało możemy pograć i na pececie, i na konsolach. Niestety słaba wiadomość dla posiadaczy słabszych blaszaków. Gra może wam się nie odpalić lub się trochę ciąć ze względu na dość słabą optymalizację, na którą skarżyli się już fani. Ale mam nadzieję, że was to nie, nie zniechęci w żaden sposób do pogrania. A na sam koniec pytanie, która z grywalnych postaci wydaje wam się najciekawsza? A jeśli już graliście w grę, którą jesteście w stanie polecić? A tymczasem do następnego!